Czwartek w Medorze to kolejne wydarzenie. Dzisiaj kręcimy film. <laughs> Znaczy ja nie kręcę, ale Łódzka Szkoła Filmowa kręci tutaj film. Mniej więcej fabuła jest taka, że młody człowiek poszukuje swojego miejsca w życiu i pracuje w schronisku. I nasze schronisko właśnie gra, więc jest paraliż tak naprawdę. Zwierzęta są wypuszczane w trakcie, cały czas jest film kręcony od 7 i musi być cisza na planie. Zapraszam, obejrzyjcie.
Jest ekipa. Zaznaczmy, że to już jest kolejny film oczywiście kręcony u nas, tak? Od rana. Od rana do rana. Także wszystkich kadrujemy, całą ekipę. No się dzieje. Nasze zwierzęta będą grały, uczestniczyły w tym filmie. Zaznaczmy, jest to film pełnometrażowy.
Strasznie dużo, że Zuza wróciła, przeżyliśmy pół jutra.
Ten napis czarny jest. Jest mega smutny. Lubię chodzić na spacery, potrafię wysoko skakać.
To było słodkie. To, no tak, ten i...
A, dobra, udało się.
No okej.